Hejka widzowie! W dzisiejszym odcinku przetestujemy zestaw Lego City 603 83 5+, a ja mam 10 lat. W czerwcu kończę 11. Okej. No to rozpakowujemy. O. No i się otworzyło. Gdzie instrukcja? Gdzie jest instrukcja? I widzowie. Zgubiłem instrukcję. Okej, mam znaleziona instrukcja. No to składamy. Okej, widzowie, już skończyłem składać ten samochód. Składanie zajęło mi 10 minut. Było takie bardzo fajne. Polecam Wam zakupić ten zestaw. Według mnie jest bardzo fajny. I jeszcze na częściach zapasowych dostajecie kolejną linkę. I teraz patrzcie. Wsadzamy ludzika do środka. Zamykamy jego. Podłączamy auto do zasilania. Na razie tam to odłożymy. Czekamy chwilę, aż się naładuje. Ok, naładowało się. No i teraz raz.
Dwa. Trzy. Ej, czekaj. Raz, dwa, trzy. To auto jest pancerne. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym. Raz, dwa, trzy. No i okej. Odpadły tylko szybki i ten tylny spoiler. No i oceniam ten zestaw 10 na 10. On jest po prostu super. Miło się składa. Ma jeszcze pełno tych świecących klocków. No i wiecie. Ogólnie bardzo dobry. O nie. Ludzik się nauczył odpalać auto i... O nie. Wii. Okej, do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętaj, aby zasubować ten kanał. No i dzięki za pod ostatnim filmem, jak zniszczyć minifigurkę Lego, za 150 wyświetleń. Dzięki.